Witam wszystkich bardzo serdecznie, Arkadiusz Kulikowski, kanał Finansista. Na rynku zapanował strach, mamy spadki na głównych amerykańskich indeksach, szczególnie na indeksie spółek technologicznych Nasdaq, który pociąga za sobą indeks S&P 500. Najbardziej cierpi Netflix, którego dzienny spadek akcji wynosi powyżej 20% w związku z ogłoszeniem słabszych wyników, a także słabszych oczekiwań pod kątem ilości abonentów w obecnym roku. O możliwej głębszej korekcie na indeksie S&P 500 rozmawialiśmy nieco ponad miesiąc temu w odcinku Czy to już krach na giełdzie? Tam rozważałem scenariusz nawet zejścia w okolice psychologicznego poziomu 4000 dolarów. No i teraz, jeśli faktycznie nie zakończy się na około 10% pullbacku i na wsparciu utworzonym przez ostatni lokalny dołek, a także przez 50-tygodniową średnią kroczącą, a więc całkiem silne wsparcie, możemy spodziewać się dalszych spadków właśnie w okolice 4000 dolarów i korekty na poziomie około 17% od szczytu. Jest to scenariusz całkiem prawdopodobny, który należy rozważać. Kiedy na rynku leje się krew, inwestorami targają emocje, które przyczyniają się do podejmowania pochopnych decyzji, a w efekcie do ponoszenia majątkowych strat. Zatem kontrola emocji, kontrola swojej psychiki to chyba jedna z najważniejszych umiejętności inwestora. I tę umiejętność można doskonalić, można wykorzystywać do tego celu różne metody. Z pewnością warto zapoznać się z książką Daniela Kahnemana Pułapki myślenia, po to, aby zwiększyć swoją świadomość w zakresie tego, jak ludzie podejmują swoje decyzje. Natomiast jeśli chcesz być z nami na bieżąco i na bieżąco zagłębiać się w ten fascynujący świat finansów, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Z pewnością z kolei w kontroli emocji może pomóc skonstruowanie zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. W takim portfelu powinny się znaleźć również aktywa odwrotnie skorelowane z szerokim rynkiem akcji. I właśnie dzięki temu w momencie, kiedy benchmark, kiedy indeks S&P 500 w ostatnim miesiącu prosperuje nieco gorzej, mój portfel zachowuje się dużo bardziej stabilnie, zapewniając spokojny sen. Skład swojego portfela publikuję i aktualizuję na bieżąco w miesięcznym raporcie specjalnym dla członków zamkniętej grupy. W tym raporcie również przegląd po różnych aktywach, a także komentarz rynkowy po to, aby poszerzać swój horyzont inwestycyjny. Do grupy możesz dołączyć poprzez stronę Patronite. Link znajdziesz w opisie pod filmem, zatem serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy do spółek, które mogą dobrze poradzić sobie w okresie podwyższonej inflacji, a także wzrostu stóp procentowych, spójrzmy na sytuację ekonomiczną, a także rynkową z szerszej perspektywy.
Obecnie strach wśród inwestorów wywołuje nieunikniona właściwie podwyżka stóp procentowych przez Fed i jak możemy przeczytać na Puls Biznesu, już w przyszłym tygodniu odbędzie się posiedzenie FOMC, na którym to Fed ma dać jasny sygnał do podniesienia docelowego przedziału dla swojej kluczowej stopy procentowej. To podniesienie stóp procentowych miałoby się odbyć już w marcu, co oczywiście wywołuje nerwowość wśród inwestorów. Spójrzmy zatem na wykresy, na to, jak prezentuje się korelacja pomiędzy stopami funduszy federalnych, a właśnie benchmarkiem, indeksem S&P 500. No i jeśli się przyjrzymy, to widzimy pewne podobieństwo z obecną sytuacją do tej, która miała miejsce w latach 2015-2016, a więc mamy stopy procentowe na stosunkowo niskim poziomie. Spodziewamy się podwyżki stóp procentowych i podobnie było wówczas, czyli długi okres niskich stóp procentowych, a następnie ich podwyżka. No i spójrzmy tutaj bliżej. Pierwsza podwyżka stóp procentowych odbyła się w październiku, listopadzie 2015 roku, natomiast kilka miesięcy wstecz zaczęła się korekta. Spójrzcie, około 13% korekta wywołana właśnie strachem przed podwyżką stóp procentowych. Następnie mamy odbicie, a potem dalsza korekta, prawie 14% już w tej pierwszej fazie podwyżki stóp procentowych, a więc spójrzcie, jaka zmienność na rynku, korekta 13%, wzrosty i ponowna korekta 14%. Natomiast zasadniczo później, spójrzcie, kiedy już mieliśmy do czynienia z systematycznym wzrostem stóp procentowych, tak naprawdę był to bardzo dobry okres dla rynku akcji. Właściwie do ostatniego momentu, tutaj ta końcowa faza, kiedy dochodziliśmy do szczytu podwyżki stóp procentowych, zaliczyliśmy ponownie sporą, prawie 20% korektę, natomiast zasadniczo przez kilkanaście miesięcy oznaczało to bardzo dobry okres dla rynku akcyjnego, a także dla indeksu S&P 500. A zobaczmy teraz, jakie wiadomości, jakie informacje królowały w owym czasie w mediach. Mamy artykuł na magazynie Fortune i tutaj sierpień 2015, spadki na akcjach, globalna wyprzedaż, jakie powody były podawane, obawa inwestorów w kontekście cen ropy, ale właśnie również obawa związana z nieuniknioną rychłą podwyżką stóp procentowych. Inny artykuł, tym razem CNN Business, końcówka, ostatni dzień grudnia 2015, indeks Dow zamyka się najgorzej od 2008 roku. No i właśnie jakie mamy podawane powody, ponownie właśnie obawa związana ze spadającymi cenami ropy, także spowolnienie w chińskiej gospodarce, a także ciągła spekulacja odnośnie podwyżki stóp procentowych przez rezerwę federalną. Można powiedzieć, nic nowego pod słońcem, ale wróćmy jeszcze do wykresów i spójrzmy na inne okresy, jak to wyglądało wcześniej. Lata, w tym przypadku mamy 2003, 2004, zobaczcie, również stopy procentowe nisko, jesteśmy przed podwyżką, ale korekta zaczyna się kilka miesięcy wcześniej i ostatecznie sięga powyżej 8%, ale potem już sam okres podniesienia stóp procentowych jest dobry dla akcji. Zobaczmy wcześniej, lata 99, 2000, podwyżka stóp procentowych, wzrosty na akcjach, lata 93, 94, 94, 95, wzrosty stóp procentowych i wzrost na indeksie S&P 500, czy lata 88, 89, wzrost stóp procentowych, wzrosty na akcjach, więc statystycznie sama podwyżka stóp procentowych, ten okres, kiedy jest ona dokonywana, jest dobry dla rynku akcyjnego. Natomiast jeśli będziemy mieli powtórkę z rozrywki, szczególnie sytuacja będzie podobna do tej z lat 2015-2016, to najbliższe miesiące mogą być nerwowe na rynku akcyjnym i charakteryzować się dość sporą zmiennością, co spowoduje właśnie wiele strat wśród inwestorów. Natomiast jeśli będziemy potrafili zapanować nad naszymi emocjami, będziemy mogli się skoncentrować na wyszukiwaniu dobrych spółek do naszego portfela, będziemy mogli swój portfel wzbogacić właśnie o tego typu spółki, bowiem zaczną pojawiać się okazje, duża zmienność i tego typu sytuacje, strach wśród inwestorów wywołują okazje, właściwie te okazje już zaczęły się pojawiać. Jakie spółki mogą szczególnie dobrze poradzić sobie w okresie podwyższonej inflacji, a także wzrostu stóp procentowych? Otóż takie środowisko powoduje zwiększone obciążenia gospodarstw domowych, które dysponują mniejszym dochodem, jest mniejszy tak zwany dochód rozporządzalny, w związku z czym nie mogą sobie pozwolić na niektóre produkty czy też usługi, natomiast z pewnością nie mogą zrezygnować z tak zwanych produktów podstawowych, a więc firmy oferujące tego typu produkty będą generować zyski. I w jaki sposób tego typu firmy można znaleźć? Przenieśmy się zatem na stronę Finviz i właśnie na screener akcji właśnie na tej stronie i na początek powinniśmy wybrać sektor i w tym przypadku interesuje nas sektor Consumer Defensive, a więc właśnie te spółki defensywne, spółki oferujące podstawowe produkty. Dla większego bezpieczeństwa w okresie, kiedy mamy podwyższoną zmienność, warto wybierać większe spółki, zatem wybierzmy sobie tutaj parametr spółki duże powyżej, z kapitalizacją powyżej 10 miliardów dolarów. No i teraz przejdźmy już do konkretnych jeszcze wskaźników fundamentalnych. Oczywiście dobrze by było, aby były to dobre spółki, które zarabiają, a więc wybierzmy inne kryteria. Marża brutto powyżej 5%. Weźmy również perspektywę rozwoju tego typu spółek, ponieważ inwestujemy raczej na długi termin, zatem EPS, zysk na akcję Przewidywany EPS w kolejnym roku powyżej 5%, a także w kolejnych 5 latach powyżej 5%. No i weźmy sobie na przykład jeszcze wskaźnik ROE, zwrot z kapitału powyżej 5% i po wybraniu takich kryteriów, zobaczcie, powstaje nam lista 20, 20 dużych spółek, które dodatkowo możemy poselekcjonować, pofiltrować po market capie od największej do najmniejszej i w ten sposób z tej listy mamy spółki, które możemy poddać dalszej analizie. Natomiast jest to pierwszy ciekawy krok, który możemy wykonać. Jakie to mogą być jeszcze spółki? Z wyjątkiem tych spółek defensywnych, także mogą dobrze poradzić sobie spółki wzrostowe, ale rentowne. To jest bardzo ważne, rentowne spółki wzrostowe, nie te, które przynoszą straty. Dodatkowo spółki, które dysponują tak zwaną dużą mocą cenową, a więc mogą przerzucać rosnące koszty na klientów. I w jaki sposób możemy znaleźć te spółki? Ponownie przenieśmy się na screener Finviz. W tym momencie już nie interesuje nas tutaj konkretny sektor, ale zostawmy właśnie kapitalizację powyżej 10 miliardów dolarów dla większego bezpieczeństwa i przejdźmy do wskaźników fundamentalnych. Zostawimy również EPS pod kątem rozwoju tych spółek. Ta perspektywa również nas interesuje, ale tutaj musimy już zdecydowanie postawić na większą marżę, zatem dajmy marżę brutto powyżej 20%, a także na zwrot z inwestycji powyżej 15%. Te dwa wskaźniki właśnie mogą nam podpowiedzieć o tak zwanej mocy cenowej spółek, a więc o tym, czy mogą spółki sobie pozwolić na przerzucenie kosztów na klienta. Marża netto również dobrze by było, aby była stosunkowo wysoka. Powiedzmy, że będzie to poziom powyżej 15%, a także warto wspomnieć o tym, aby ta spółka nie była nadmiernie zadłużona, bowiem w okresie podwyżki stóp procentowych wzrastają koszty obsługi długu, zatem również ten wskaźnik dług do kapitału weźmy pod uwagę i w ten sposób powstaje nam lista spółek, właśnie spółek wzrostowych. Jak widzicie, często jest to sektor technologiczny, czy na przykład biotechnologiczny, albo nawet zdrowotny i z tej listy możemy właśnie selekcjonować spółki do dalszej analizy właśnie zarówno pod kątem spółek defensywnych, jak i spółek wzrostowych. Warto poddać je następnie wielowymiarowej analizie. Natomiast zobaczcie, tutaj już mamy ciekawą dywersyfikację, czyli z jednej strony spółki defensywne, z drugiej strony spółki wzrostowe. Natomiast to, w jaki sposób można przeprowadzić tak zwaną wielowymiarową analizę, pokazywałem na zamkniętej grupie na przykładzie spółki Adobe. Właśnie taki sposób podejścia, jeśli będziemy go trenować, jeśli będziemy starali się systematycznie ulepszać nasz proces decyzyjny, zwiększymy swoje szanse na dobór ciekawych spółek do portfela, a także na lepsze momenty zakupowe, lepsze momenty pod kątem stosunek zysk-ryzyko i dzięki temu możemy uzyskiwać zwroty nawet kiedy szeroki rynek nie radzi sobie zbyt dobrze. I przykładem tego typu spółki jest spółka Vertex. Film z analizą tej spółki opublikowałem z kolei na zamkniętej grupie 20 Listopada i zobaczcie na wykres ceny. Od tego czasu spółka poradziła sobie bardzo dobrze, czyli w momencie, kiedy mamy gorzej prosperujący szeroki indeks, dla przykładu S&P 500 czy też Nasdaq. Zobaczcie, jak fajne zwroty zapewniła spółka Vertex, równoważąc nieco mój portfel. Są to bardzo ważne elementy pod tym kątem. Zatem podsumowując, obecnie może czekać nas czas, kiedy będziemy mieli do czynienia ze sporą nerwowością na rynku. Jest to związane właśnie z obawą związaną z podwyżką stóp procentowych, potem pewien okres już samej podwyżki stóp procentowych, a także inne straszaki, które mogą występować na rynku. To powoduje dużą zmienność i to może powodować znaczne straty wśród inwestorów. Natomiast jeśli będziemy potrafili zapanować nad naszymi emocjami, będziemy mogli się skoncentrować właśnie na tym, aby szukać ciekawych okazji inwestycyjnych, aby dać sobie szansę na znalezienie ciekawych momentów zakupowych i ciekawych momentów pod kątem stosunku zysk-ryzyko. Mam nadzieję, że odcinek okazał się przydatny. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia już w kolejnym odcinku kanału Finansista. Wiedza, która procentuje.